Uwaga! Materiał, który zaraz Państwo zobaczą, powstał w celach edukacyjnych w ramach piątej edycji programu Złote Szkoły Narodowego Banku Polskiego. Cyberbezpieczne finanse. Wszystkie nazwy oraz wymienione osoby w nagraniu są fikcją i nie mają głębszego sensu. Miłego oglądania, drużyna ambasadorów edukacji ekonomicznej Złoty Baczyn.
Dzień dobry, mówi Tomasz Nowak z działu bezpieczeństwa Banku PKO Bank Polski. Czy rozmawiam z panią Marią Nowak?
Tak, to ja. O co chodzi?
Pani Mario, kontaktujemy się w sprawie podejrzanej transakcji na pani koncie. Czy dzisiaj rano wykonywała pani przelew na 4000 zł na konto zagraniczne?
Nie, ja nigdy nie robię takich przelewów.
W takim razie możliwe, że ktoś uzyskał dostęp do pani konta. Musimy jak najszybciej to zablokować. Czy ma pani dostęp do bankowości internetowej?
Tak, mam, ale ja nie znam się na tym.
Proszę się nie martwić, przeprowadzę panią przez proces zabezpieczenia.
No dobrze.
Proszę teraz zalogować się na swoje konto bankowe, ale nie podawać mi loginu ani hasła, bo widzimy wszystko w systemie.
Już wpisuję.
Świetnie. W tej chwili wyślemy do pani specjalny kod autoryzacyjny, który pomoże nam cofnąć transakcję i zabezpieczyć konto. Jak tylko go pani otrzyma, proszę mi go podać.
Już mam kod, to 987654.
Dziękuję. Właśnie blokujemy oszusta. W ciągu 15 minut konto będzie zabezpieczone. Proszę teraz się nie logować i nie kontaktować się z bankiem, bo trwa procedura zabezpieczania. Oddzwonimy do pani, jeśli będzie coś jeszcze potrzebne.
Dobrze, dziękuję, ale się zdenerwowałam.